Trzecim Weronika Sadowska, na torze czwartym Lena Wójs, tor piąty Matylda Jakubowska, na torze szóstym Adrianna Rau. Na torze siódmym Juliana Matecka, na torze ósmym Monika Dadeło. Jeszcze raz przypomnę, jeszcze raz przypomnę skład stu metrów kobiet U osiemnaście, tor pierwszy Krawczak, tor drugi Dorobisz, tor trzeci Sadowska, tor czwarty Wójs, tor piąty Jakubowska, tor szósty Ruła, tor siódmy Matecka i tor ósmy Dadeło. W czwartej serii biegu na sto metrów mężczyzn Tomasz Zawadała, Hermes Gryfino trzynaście sekund dwadzieścia dziewięć setnych, Aleksander, Aleksander Gągorowski, Kusy Szczecin trzynaście sekund pięćdziesiąt pięć setnych, Stanisław Gładkowski, Pomerania Szczecin trzynaście sekund pięćdziesiąt sześć setnych, Mateusz Kałuszka, Feniks Świdwin trzynaście sekund osiemdziesiąt jeden setnych, Adam Czerwiński, M K S Szczecin czternaście sekund dziewiętnaście setnych. W serii sto metrów mężczyzn U osiemnaście Łukasz Grobek, M K S Szczecin jedenaście sekund piętnaście setnych. Jan Sudoł, M K S Szczecin dwanaście sekund czterdzieści siedem setnych. Antoni Burchardt, M K S Szczecin dwanaście sekund osiemdziesiąt jeden setnych. Kacper Kowalski, Pomerania Szczecin trzynaście sekund czterdzieści dziewięć setnych. sto metrów mężczyzn U dwadzieścia Jakub Błaszczyk, M K S Szczecin jeden.